Łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i wspólnota Ducha Świętego niech będą z wami wszystkimi. Dwa listy do Koryntian 13:15. Drodzy bracia i siostry, czy zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądałby wasz dzień, gdyby naprawdę rozpoczynał się w obecności Ducha Świętego? Wyobraźcie sobie, że się budzicie i czujecie ten pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, tę pewność, że bez względu na to, co się wydarzy, nie jesteście sami. Właśnie o tym chcemy dziś rozmawiać. Jezus dał nam niezwykłą obietnicę w Ewangelii Jana 14:16. Powiedział, że poprosi Ojca, a On da nam innego pocieszyciela, aby był z nami na zawsze. Chwała Bogu. Ta obietnica nie dotyczyła wyłącznie uczniów sprzed wieków, lecz jest aktualna również dla każdego z nas dzisiaj. Kochani, to przesłanie jest tak potężne, że musi dotrzeć do coraz większej liczby osób. Jeśli pragniecie zobaczyć manifestację Ducha Świętego nie tylko w waszym życiu, ale także w życiu innych braci i sióstr, wpiszcie w komentarzu: chcę Bożego błogosławieństwa. Zjednoczmy się, aby osiągnąć 600 polubień w tym filmie, by to przesłanie mogło dotrzeć do jeszcze większej liczby serc. Kilka dni temu pewien pastor opowiedział mi, jak diametralnie zmieniło się jego życie, odkąd zaczął zapraszać Ducha Świętego do swoich poranków. Problemy nie znikały w magiczny sposób, ale sposób, w jaki je podejmował, był zupełnie inny. Boży pokój i Boża mądrość prowadziły go przy każdej decyzji. Chwała Panu. Być może zastanawiacie się, jak i wy możecie doświadczyć tej samej przemiany. Jak wzbudzić w sobie tę bliskość z Duchem Świętym już o poranku? Pozwólcie, że poprowadzę was w tej podróży odkrywania i bliskości z Bogiem. Pomódlmy się krótko, zanim przejdziemy dalej. Duchu Święty, w tej chwili przygotowujemy się, by przyjąć Twoje słowo. Otwórz nasze serca i umysły, abyśmy mogli zrozumieć ogrom Twojej miłości i mocy w imieniu Jezusa. Amen. Ilu z nas zaczyna swój dzień od sięgnięcia po telefon, przeglądania mediów społecznościowych albo od razu myśli o niekończącej się liście zadań? Drodzy, ta zabiegana rutyna odbiera nam szansę, by już w pierwszych godzinach poranka doświadczyć czegoś niezwykłego. Pewna bizneswoman opowiadała kiedyś, jak jej życie zawodowe i rodzinne rozsypywało się przez ciągły stres. Jej poranki były pełne lęku i niepokoju. Dopiero gdy odkryła moc poświęcenia pierwszych chwil dnia Duchowi Świętemu, wszystko zaczęło się zmieniać. Zadziwiające jest to, że my, dzieci Boże, tak często zapominamy o przywileju rozpoczynania dnia w obecności Pocieszyciela, którego obiecał Jezus. Podczas gdy świat rozpaczliwie poszukuje pokoju i wskazówek, my mamy nieprzebrane źródło mądrości i miłości na wyciągnięcie ręki. Zauważyliście, że poranki wyznaczają cały rytm dnia? To tak, jakbyśmy zasiali ziarno z samego rana. Jeśli jest to pośpiech i niepokój, to właśnie to będziemy zbierać. Kiedy jednak zasiejemy obecność Ducha Świętego, drodzy bracia i siostry, zbierzemy obfite żniwo pokoju i Bożego prowadzenia. Wróg doskonale wie, jak potężne jest rozpoczynanie dnia z Bogiem, dlatego próbuje odciągnąć nas od tego za wszelką cenę. Chwała Panu, bo ten, który jest w nas, jest większy niż ten, który jest na świecie. Wybór, jak zaczniemy każdy poranek, należy do nas i nad tym wyborem musimy się głęboko zastanowić. Co jednak tak naprawdę znaczy zaczynać dzień z Duchem Świętym? Drodzy, nie chodzi jedynie o szybką modlitwę czy rutynowe czytanie Biblii. To budowanie prawdziwej, głębokiej relacji z Bogiem już od pierwszych chwil. W Piśmie Świętym widzimy potężny przykład w życiu Filipa, o którym czytamy w Dziejach Apostolskich 8. Duch Święty poprowadził go do urzędnika etiopskiego, co zaowocowało nawróceniem, które wywarło wpływ na cały naród. Wyobraźmy sobie, co by było, gdyby Filip nie był wrażliwy na głos Ducha tamtego poranka. Ile błogosławieństw by przepadło. Ta wrażliwość na Boże prowadzenie nie jest przeznaczona wyłącznie dla postaci biblijnych. Chwała Panu, że dziś każdy z nas może doświadczać tej samej bliskości. Kiedy otwieramy serce na obecność Ducha Świętego, zaraz po przebudzeniu całkowicie zmienia się nasza perspektywa. To jak otwarcie o poranku okien w domu, by wpuścić światło, które rozprasza mrok. Duch Święty pragnie rozświetlić każdą sferę naszego życia. Decyzje, relacje, pracę, służbę. Chce obdarzyć nas mądrością pochodzącą z nieba i pokojem, którego świat dać nie może. W każdej decyzji, każdym wyzwaniu Duch Święty jest gotów, by nas poprowadzić. Nie chodzi o podążanie za religijną formułą, lecz o żywą, dynamiczną relację z tym, kogo Jezus nazwał Pocieszycielem. Zna On każdy szczegół naszej drogi i wie, czego potrzebujemy, zanim jeszcze poprosimy.
Drodzy bracia i siostry, gdy pozwalamy Duchowi Świętemu stać się naszym pierwszym doradcą rano, wchodzimy na zupełnie nowy poziom życia duchowego. On odsłania przed nami głębokie prawdy w Słowie, daje nam rozeznanie w trudnych sytuacjach i uzdalnia do życia, które w każdym aspekcie przynosi chwałę Bogu. Nasza poranna komunia z Duchem Świętym staje się fundamentem całego dnia. To jak budowanie na skale. Kiedy nadejdą burze, a one nadejdą, pozostaniemy niewzruszeni, bo nasza podstawa jest ugruntowana w Bożej obecności. Chwała Panu za ten nieoceniony przywilej. Rozdział 3, kontynuacja. Obecność Ducha Świętego w naszych porankach pomaga nam również rozpoznawać Jego głos w hałasie współczesnego świata. W czasach, gdy jesteśmy bombardowani nadmiarem informacji i opinii, Boże prowadzenie jest nam potrzebne bardziej niż kiedykolwiek. On uczy nas odróżniać to, co tylko dobre, od tego, co naprawdę pochodzi od Boga. Przyjrzyjmy się temu, jak pierwsi chrześcijanie byli całkowicie zależni od prowadzenia Ducha Świętego. Nie mieli takich zasobów jak my, ale mieli coś znacznie cenniejszego – głęboką bliskość z Pocieszycielem. Bóg pragnie odnowić to samo i w naszym życiu dzisiaj. Kiedy zaczynamy dzień w obecności Ducha Świętego, rozwijamy także szczególną wrażliwość na potrzeby innych. Duch Święty czyni nas narzędziami swojej miłości i łaski, pokazując sytuacje, w których możemy posłużyć, a które zazwyczaj umykają naszej uwadze. Duch Święty chce nas też uczyć, jak odpoczywać w Bogu. W świecie, który tak wysoko stawia produktywność i nieustanne działanie, On pokazuje, że nasza prawdziwa skuteczność wynika z chwil wyciszenia w Jego obecności. Właśnie wtedy otrzymujemy wskazówki potrzebne do podjęcia ważnych decyzji i siłę do pokonania czekających nas wyzwań. Kiedy mówimy o rozpoczynaniu dnia z Duchem Świętym, mamy na myśli całkowitą przemianę naszego sposobu życia. To nie tylko tak zwany poranny czas z Biblią, ale zaproszenie Go, by przenikał każdą dziedzinę naszego życia, począwszy od pierwszych chwil po przebudzeniu. Biblia przedstawia nam piękny przykład w życiu Piotra, opisany w Dziejach Apostolskich 10. Gdy modlił się na tarasie, Duch Święty przygotował go na rewolucyjną zmianę myślenia. Przełamał uprzedzenia i poszerzył Piotrową wizję Królestwa Bożego. To doświadczenie Piotra uczy nas bardzo cennej lekcji. Kiedy zaczynamy dzień w bliskiej relacji z Duchem Świętym, On może nam pokazać obszary życia, które potrzebują przemiany.
Chwała Panu, że ten sam Duch, który prowadził Piotra, wciąż działa dzisiaj. Duch Święty nie zmienił swojego sposobu działania. Wciąż burzy bariery, otwiera drzwi i przemienia serca. Jeśli poświęcamy Mu pierwsze chwile dnia, stajemy się bardziej wrażliwi na Jego głos i otwarci na Boże niespodzianki. Pomyślcie, ile okazji może uciekać nam sprzed oczu tylko dlatego, że nie zwracamy uwagi na to, co Duch Święty mówi nam o poranku. Ile drzwi On pragnie otworzyć, ile serc dotknąć przez nas, ile cudów czeka na naszą posłuszną odpowiedź na Jego prowadzenie. Duch Święty pragnie używać nas jako narzędzi swojej łaski, tak jak posłużył się Piotrem. Chce nam dawać wizje pochodzące z nieba, pokazywać swoje doskonałe plany i uzdalniać nas do bycia sprawcami przemiany tam, gdzie się znajdujemy. Chwała Bogu za ten przywilej. Rozdział 4. Kontynuacja. Patrząc na Kościół pierwotny, widzimy, jak w nadnaturalny sposób Duch Święty działał przez zwykłych ludzi, którzy byli gotowi słuchać Jego głosu. Dziś On nadal szuka serc otwartych i chętnych, by dać się poprowadzić ku Jego chwale. Zdumiewające jest to, jak bardzo Duch Święty potrafi odmienić na pozór beznadziejną sytuację, jeśli tylko oddamy Mu swój poranek. On otwiera nasze duchowe oczy, byśmy widzieli więcej niż tylko okoliczności, tak jak zrobił to z Piotrem na tamtym tarasie. Jako słudzy Pana musimy być gotowi przyjąć Boże wskazówki w każdej chwili. Jednak poświęcenie pierwszych godzin dnia na spotkanie z Nim ma w sobie coś wyjątkowego. To jak przygotowanie gleby serca na ziarna, które Duch Święty chce w nas zasadzić. Działanie Ducha Świętego nie zna granic. Pragnie zaskoczyć nas swoją dobrocią, poprowadzić nas po swoich doskonałych ścieżkach i użyć nas jako narzędzi swojej łaski. Każdego poranka otrzymujemy nową sposobność, by doświadczyć Jego przekształcającej mocy. Gdy pozwalamy Duchowi Świętemu prowadzić nas od samego rana, stajemy się bardziej wyczuleni na Jego głos w każdej dziedzinie. W pracy, w domu, wszędzie tam, gdzie się znajdziemy. Jego obecność pozwala nam świecić światłem w ciemności i być solą ziemi, wypełniając tym samym nasze Boże powołanie. Duch Święty chce nas wprowadzić na nowy poziom bliskości i mocy. Chce pokazać nam wymiary Królestwa, których jeszcze nie znamy, obdarzać darami, których do tej pory nie używaliśmy i posłużyć się nami w sposób, o jakim nawet nie marzyliśmy. To wszystko zaczyna się od naszej gotowości, by szukać Jego obecności właśnie rano. Jak zatem zaprosić Ducha Świętego, by kierował naszymi porankami?
Sam proces jest prosty, ale bardzo głęboki. Zaczyna się od świadomej decyzji, by poświęcić pierwsze chwile dnia na bliskość z Bogiem. Pierwszy krok to modlitwa. Nie mechaniczna czy powtarzana z przyzwyczajenia, lecz szczera rozmowa z Ojcem w niebie. Otwórzcie przed Nim swoje serca, opowiedzcie o lękach, marzeniach i oczekiwaniach. Duch Święty pragnie usłyszeć wasze głosy już z samego rana. Następnie poświęćcie czas na Słowo Boże. W Księdze Powtórzonego Prawa 8:3 przypomniane jest, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które wychodzi z ust Pana. Duch Święty jest naszym nauczycielem i przez Słowo odkrywa przed nami głębokie prawdy potrzebne danego dnia. Uczcie się słuchać. Często tak bardzo skupiamy się na tym, co chcemy powiedzieć, że zapominamy wsłuchać się w cichy głos Ducha Świętego. Znajdźcie chwilę ciszy, aby On mógł mówić do waszego serca. Praktykujcie wdzięczność. Rozpocznijcie dzień od dziękowania za otrzymane błogosławieństwa, nawet pośród trudności. Wdzięczność otwiera drzwi do głębszej komunii z Duchem Świętym. Wypowiadajcie słowa wiary. Ogłaszajcie Boże obietnice nad waszym życiem, rodziną, pracą. Duch Święty porusza się, gdy wyznajemy naszą wiarę słowami. Pewna wykładowczyni akademicka podzieliła się świadectwem, jak jej sala wykładowa stała się polem misyjnym, odkąd zaczęła oddawać poranki Duchowi Świętemu. Nauczyła się rozpoznawać chwile, w których mogła okazać Bożą miłość swoim studentom. Prowadźcie dziennik duchowy, zapisujcie wskazówki, obietnice i objawienia, które Duch Święty kładzie wam na serce. Po pewnym czasie dostrzeżecie wyraźną linię Bożej wierności i prowadzenia. Wyznaczcie sobie konkretne miejsce na to poranne spotkanie. Może to być kącik w domu, biuro, a nawet spacer. Najważniejsze, by znaleźć przestrzeń, w której nic was nie rozproszy. To codzienne zobowiązanie do spotkania z Duchem Świętym nie jest ciężarem, lecz przywilejem. To inwestycja o wiecznym znaczeniu. Chwała Bogu, że daje nam możliwość takiej bliskości. Klucz do rozwoju tej porannej bliskości z Duchem Świętym tkwi w konsekwencji. Nie chodzi o sporadyczne zrywy, ale o stałe zaangażowanie, które przemienia naszą duchową codzienność. Pozwólcie Duchowi Świętemu badać wasze serca w tych chwilach. Czasem wskaże obszary, które wymagają skruchy i przemiany. Przyjmujcie Jego korektę z pokorą, wiedząc, że wypływa z miłości Ojca. Uczcie się rozpoznawać Jego głos.
Z czasem zauważycie delikatne poruszenia, wewnętrzne skłonienia, jego charakterystyczny sposób komunikacji. To trochę jak nauka nowego języka. Im częściej praktykujemy, tym większą nabieramy płynność. Trwajcie w postawie uwielbienia. Uwielbienie stwarza atmosferę, w której Duch Święty działa z mocą. Śpiewajcie pieśni, wyznawajcie słowo, wywyższajcie Jego imię od samego rana. Zwracajcie uwagę na sny i wizje. Często Duch Święty przekazuje nam przez nie wskazówki i objawienia dla konkretnych sytuacji w naszym życiu. Zapisujcie je i szukajcie zrozumienia co do ich znaczenia. Rozwijajcie w sobie postawę zależności od Ducha Świętego. Uznajcie, że bez Niego nic nie jesteście w stanie uczynić. Ta pokora przyciąga Jego obecność i moc w naszą codzienność. Regularnie praktykujcie post. Post wyostrza naszą wrażliwość na sprawy duchowe i pomaga skupić się mocniej na obecności Boga. Połączcie go z porannym czasem z Duchem Świętym. Trwajcie w społeczności z innymi wierzącymi. Dzielcie się świadectwami Bożego prowadzenia w waszych porankach. To umacnia wiarę i zachęca innych do podobnego poszukiwania głębi. Chwała Panu. Kiedy sprawiamy, że Duch Święty jest naszym priorytetem o poranku, każdy kolejny moment dnia zmienia się na lepsze. Nasze decyzje stają się mądrzejsze, słowa bardziej budujące, a czyny coraz mocniej zsynchronizowane z wolą Bożą. Pamiętajcie, każdy poranek to nowa okazja, by doświadczyć pełni działania Ducha Świętego. Nie pozwólcie, by pośpiech czy rozproszenie odebrały wam ten cenny czas bliskości. Inwestycja w tę chwilę przynosi owoce na wieczność. Jakie zaś są te cudowne błogosławieństwa płynące z rozpoczynania dnia z Duchem Świętym? Drodzy, jest ich tak wiele, że całkowicie odmieniają naszą wędrówkę z Bogiem. Przede wszystkim doświadczamy nadnaturalnego pokoju, który trwa w nas mimo burz. Jak czytamy w liście do Rzymian 8:31, jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Ta prawda staje się jeszcze bardziej realna, gdy zaczynamy dzień w Jego obecności. Nasz dar rozeznania gwałtownie się pogłębia. Duch Święty obdarza nas mądrością potrzebną do podejmowania decyzji, nawet w najtrudniejszych okolicznościach. To tak, jakby mieć Bożego doradcę u swego boku. Siła duchowa, którą otrzymujemy o świcie, pomaga nam stawiać czoła wyzwaniom z wiarą i odwagą. Już nie polegamy na własnych możliwościach, lecz na mocy Ducha Świętego.
Nasze życie modlitewne wchodzi na głębszy poziom. Duch Święty uczy nas modlić się według Bożej woli, wstawiając się za nami w niewypowiedzianych westchnieniach. Taka relacja zmienia nasze postrzeganie Ojca w niebie. Rozwija się w nas szczególne wyczulenie na sprawy duchowe. Duch Święty wyostrza nasz wzrok, byśmy mogli dostrzec Boże strategie i cele. Nasza codzienna aktywność staje się uświęcona. Jeśli Duch Święty prowadzi nasze działania od samego rana, każda czynność zamienia się w okazję do oddania chwały Bogu. Chwała Panu. Owoce Ducha, miłość, radość, pokój, cierpliwość, życzliwość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie objawiają się w naszym życiu w bardziej wyrazisty sposób. Nie są już tylko teologicznymi pojęciami, lecz codzienną rzeczywistością. Nasze słowa otrzymują szczególną moc i namaszczenie. Duch Święty uzdalnia nas do wypowiadania właściwego słowa we właściwej chwili, co przynosi zbudowanie i uzdrowienie słuchającym. Nasza perspektywa wobec okoliczności ulega całkowitej przemianie. Zaczynamy postrzegać trudności jako szansę rozwoju, a przeciwności jako odskocznie do cudów. Życie rodzinne doznaje wyjątkowego błogosławieństwa. Duch Święty obdarza nas mądrością w relacjach, cierpliwością w trudnych momentach i miłością, która przewyższa ludzkie możliwości. Pogłębia się nasze rozumienie słowa. Ten sam Duch, który natchnął Pismo, prowadzi nas w jego odkrywaniu, objawiając nam prawdy na czasie dotyczące naszego aktualnego życia. Wzrasta nasz autorytet duchowy. Trwając w nieustannej komunii z Duchem Świętym, uczymy się skuteczniej korzystać z władzy, jaką dał nam Chrystus. Doświadczamy głębokich uzdrowień emocjonalnych. Duch Święty sięga korzeni naszych zranień, przynosząc prawdziwą wolność i pełne odnowienie. Chwała Bogu za Jego uzdrawiające działanie. Nasze uwielbienie staje się bardziej szczere i głębokie. Nie zadowalamy się już pustymi rytuałami, lecz pragniemy prawdziwego uwielbienia w duchu i prawdzie, które dotyka serca Ojca. Świadectwo naszego życia zostaje wzmocnione. Ludzie wokół zaczynają dostrzegać różnicę, jaką obecność Ducha Świętego czyni w nas, co otwiera drogę do dzielenia się Ewangelią. Rośnie nasza odporność na pokusy.
Duch Święty umacnia nas od wewnątrz, pomagając zdecydowanie wygrywać w duchowych zmaganiach. Nabieramy większej wrażliwości na potrzeby innych. Duch Święty pokazuje sytuacje, w których możemy posłużyć, dodać otuchy, okazać miłość tym, którzy są wokół nas. Nasza wiara staje się mocniejsza i niewzruszona. Obietnice Boże nabierają nowego wymiaru w naszym życiu, a nasza ufność w Jego wierność wzrasta z dnia na dzień. Namacalna Boża obecność towarzyszy nam nieustannie. Nie zadowalamy się już jednorazowymi przeżyciami, lecz żyjemy w ciągłej komunii z Duchem Świętym. Chwała Bogu. Teraz zjednoczmy się w potężnej modlitwie, prosząc Ducha Świętego, by przejął ster naszych poranków. Duchu Święty, w tej chwili stajemy w Twojej świętej obecności. Uznajemy, że bez Ciebie nic nie możemy uczynić. Przyjdź, Duchu Boga, i przejmij całkowitą kontrolę nad naszymi porankami. Wybacz nam chwile, kiedy zaniedbywaliśmy Twoją obecność. Dni, w których biegliśmy przed siebie, nie szukając Twojego prowadzenia. Dziś podejmujemy na nowo zobowiązanie, by każdy poranek zaczynać w Twojej obecności. Duchu Święty, bądź naszym pierwszym doradcą we wszystkich decyzjach. Niech Twój głos będzie pierwszym, który słyszymy po przebudzeniu. Otwieraj nasze duchowe oczy, byśmy dostrzegali boskie okazje, które przygotowałeś. Namaszczeni Twoją mocą pragniemy być narzędziami przemiany tam, gdzie się znajdujemy. Niech nasza poranna relacja z Tobą spływa na innych, dotykając ich Twoją miłością. Prosimy o Bożą mądrość do każdej decyzji, rozeznanie w każdej sytuacji, siłę do każdego wyzwania. Niech Twój pokój króluje w naszych sercach już od pierwszych minut dnia. Duchu Święty, uczyń nas kanałami Twojej miłości. Spraw, by ludzie dostrzegali w nas Jezusa. Niech całe nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej potężnej mocy. Chwała Panu, który jest wierny, by dokonać tej pracy w nas. Przyjmujemy przez wiarę wszystkie błogosławieństwa płynące z rozpoczynania dnia w Twojej obecności. W imieniu Jezusa. Amen. Kochani bracia i siostry, dotarliśmy do końca tego potężnego przesłania, lecz tak naprawdę to dopiero początek waszej nowej drogi z Duchem Świętym. Już od jutra możecie sami przekonać się, jak wielka przemiana dokona się w waszym życiu.
Nie zatrzymujcie tej prawdy dla siebie. Podzielcie się tym nagraniem z najbliższymi, z osobami, które potrzebują doświadczyć mocy Ducha Świętego o poranku. Razem możemy stworzyć łańcuch błogosławieństw, który dosięgnie wielu serc. Pamiętajcie, każdy poranek to nowa szansa, by doświadczać cudów Ducha Świętego. Nie pozwólcie wrogowi odebrać wam tego przywileju. Już dziś podejmijcie decyzję, by oddać swoje poranki obiecanemu przez Jezusa Pocieszycielowi. I jak jest napisane w drugim liście do Koryntian 13:15, niech łaska Pana Jezusa Chrystusa i miłość Boga i wspólnota Ducha Świętego będą z wami wszystkimi. Niech to błogosławieństwo wypełni się w waszym życiu już od dziś. Jeżeli to nagranie dotknęło waszego serca, nie zapomnijcie zostawić polubienia i zasubskrybować kanału. Wasze modlitwy i świadectwa dodają nam sił, by wciąż nieść to słowo, które przemienia życie.